Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Lucky Luke, Daltonowie odkupują winy. Jest to kolejny już komiks z tej serii, który tym razem wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej, w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. I cóż, nie wiem, czy czytaliście Lucky Luke'ów. Ja trochę ich poczytałem, nie wszystkie, częściowo, zresztą tutaj na końcu mamy taką fajną listę, wyszło ich dużo. Część jest pisana przez René Goscinnego, tak jak ten album, i rysowana przez Morrisa. To są tacy najważniejsi twórcy w okresie tego, yy, tej postaci, że tak określę. No i cóż. Do tej pory jednym z moich ulubionych tomów był Diligence oraz Jesse James, bo te tomy poznałem jako dziecko, zaczytywałem się na nich wielokrotnie i teraz mam okazję przeczytać tom, który mi się strasznie, ale to strasznie spodobał. Ale po kolei. Cóż, w świecie Lucky Luke'a mamy Lucky, Lucky Luke'a, Jolly Jumpera, pieska, psa Bzika i przede wszystkim Daltonów. I oni co jakiś czas mają takie różne perypetie. Lucky Luke zazwyczaj ich łapie, jak oni wykonują jakieś, wykonują jakieś zbrodnie, przestępstwa, jakieś kradzieże, napadu i tak dalej. Oni siedzą w więzienia, po czym uciekają i tak to się kręci. Historia tutaj zaczyna się tak niestandardowo. Nasz główny bohater dostaje wezwanie do Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych, gdzie mają być przedyskutowany czy wprowadzony pewien rewolucyjny pomysł odnośnie powiedzmy zasad penitencjarnych czy tam więziennictwa, ponieważ stwierdzono, że takie siedzenie i zamykanie bez celu to nic nie daje, że trzeba dać szansę tym, nazwijmy to, przestępcom, złoczyńcom skazanym szansę. Szansę na powrót do jakiegoś w miarę normalnego życia. I eksperyment polega na tym. Zwalniamy ich war- war- przestępców warunkowo na miesiąc i są pod dozorem. Jeżeli przez miesiąc nie popełnią żadnego przestępstwa, sprawa jest zamknięta, są wolni i tak dalej, mogą żyć dalej. Jakby nic się nie stało. Są zwolnieni z więzienia. Natomiast gwarantem tej, go, tego wyroku, czy tego, tych zasad miał być Lucky Luke. I wymyślili, że Lucky Luke, że padnie na Daltonów, jako są, że to są najbardziej zaciekli kryminaliści, zapiekli, którzy generalnie nie mają skrupułów i tak dalej, są kryminalistami, nazwijmy to z powołania, to nie będzie lepszych kandydatów, żeby sprawdzić, czy da się nakłonić przestępcę do uczciwego życia przez trzydzieści dni, czy tam przez, przez miesiąc, czy nie. No i cóż, Pomysł wydaje się z jednej strony kuriozalny, z drugiej strony coś takiego występuje. Mamy na przykład trzy lata pozbawienia wolności w zawieszeniu na pięć lat. To coś takiego funkcjonuje, więc tu jest forma oczywiście żartobliwa, bo to jest Lucky Luke. To jest komiks humorystyczny. Na początku oczywiście Daltonowie nie do końca wierzą, że coś takiego jest możliwe. No i później mamy mnóstwo, mnóstwo przypadkowych zdarzeń w ciągu śmiesznych anegdot, sytuacji wynikających w dużej mierze z reputacji Daltonów. Ponieważ my wiemy, że taki, nazwijmy to, wyrok jest, natomiast czy taki wyrok, takie postępowanie, taki plan, zamierzenie, natomiast zwykli mieszkańcy, którzy znają Daltonów z reputacji, jak ich widzą, to co robią? Uciekają, poddają się, oddają kosztowności i tak dalej. Więc trochę musi potrwać, zanim to się jakoś dotrze. I jest tu naprawdę kilka takich scen, że parsknąłem śmiechem. Czy powiem wam, jak to się skończy? Nie powiem. Czy można się tego domyślić? Raczej tak. Ale jak i dlaczego? Oj, to warto się samemu o tym przekonać. Ja powiem, że to jest jeden z moich ulubionych teraz tomów Lucky Luke'a, bo po prostu dawno się tak nie śmiałem, co mnie bardzo cieszy, bo lubię się śmiać, czytając komiksy. Rysunki są przyjemne, fabuła może i trochę przewidywalna, ale z drugiej strony to jest taki schemat bazujący na tym, że coś takiego ma się wydarzyć. Postacie zachowują się tak, jak się kojarzy, no i generalnie jest po prostu wesoło, aczkolwiek też przemyconych jest właśnie kilka takich prawd, czyli chociażby właśnie to, jak reputacja człowieka wyprzedza, czy na przykład podążanie za tłumem, że ktoś rzuci czasem jakieś głupie hasło w tłum i tłum podłapuje i po prostu bez, bezrefleksyjnie podąża. To, to jest fajnie przemycone w tym komiksie. Ja jestem zadowolony. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach, lubicie Lucky Luke'a, to możecie sobie pójść do biblioteki, po ten akurat egzemplarz do filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja i sobie wypożyczyć. To jest naprawdę lekka, przyjemna, wesoła lektura. Z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!